Czy zdawałeś sobie kiedyś sprawę, że jesteś sam na świecie dokładnie z 18 mobami? Czyli o właśnie jak ten pan, który się tam mnie teraz patrzy. I pokażę wam od takich początków i sorry za lagi, ale no z tego nagrywania to serio mi laguje. Tutaj mamy testową platformę, na której będziemy testować. To już mi creeper wybuchł. I najpierw od początku, czyli najpierw itemy, które możemy dostać pod tym mobem. Możemy tu mieć entity, różne entity z jednego tego. Możemy tu mieć naprawdę bardzo dużo rzeczy. I zaraz do tego przejdziemy, ale najpierw zobaczymy Grass Overhaul, czyli no możemy powiedzieć, że możemy stworzyć o takie coś. Możemy po prostu zebrać, ale musimy mieć Silk Toucha. Ej, słyszycie to? Czekajcie, bo ja to mam wszystko ściszone dokładnie, bo wtedy testowałem i było mega głośno. Słyszycie to? Tu XP lata. Aha, bo to jest ten, dobra. A tu są jacyś ten, Egi. O. W ogóle tu jest pierwszy mob. Taki wipek, kurno. Dobra, ale idę do nowego świata. Jesteśmy na nowym świecie, gdzie na początku nie ma nic. A chcę wam pokazać, jak tu się często pojawiają różne dźwięki, że nie wiadomo, czy to jest jakaś struktura, czy coś się pojawia. Ja zrobię taką platformę, bo w sumie no nawet nie wiem, czy coś się w ogóle pojawi. O, patrzcie, jaka duża struktura. I zobaczcie to. Teraz jakby nie ma. No zaraz się zacznie. Halo? Najpierw od takich mniej strasznych. Tego nie używamy, bo ten to mnie będzie wnerwiać. Dobra, zaczynamy od pana Jeff the Killer. Ja sobie dam jeszcze efekt. No, nie jest jeszcze taki straszny. Następny to jest Siren Head. Jest on mega duży. Zadaje on, jakby jesteśmy bez, no to po prostu zabije.
Spawnować go nie możemy, znaczy spawnować go możemy, ale żeby tak się sam spawnował, to jest mega, mega, mega rzadka szansa, bo serio on jest mega rzadki, żeby go spotkać. To jest taki piramid. On ma mega mocny miecz, możemy go tylko spotkać na pustyni. Na pustyniach. No i jest on, zadaje on mega dużo. Sawrane. To chyba wam się bardzo dobrze kojarzy. Bardzo, bardzo też dużo też zadaje HP i też go ciężko spotkać. Kolejny to jest Xenomorph. Tego to akurat możemy łatwo spotkać. Respi się tylko podczas nocy. Facehugger, tylko że ja tego wywalę. To jest taki, jakby możemy powiedzieć, taki skorpionik. Następny Chest Burger to jest na piaskownicy i on po prostu zamieszkiwuje w tych. Zadaje bardzo mało HP. Nie ma żadnych soundtracków. I Live Form może nam się kojarzyć bardziej z Backroomsów w sumie. I dalej Slenderman, Demo Gorgon, Gold, Rake, Whiteface, dobra, jakiś Dawies, Smile Dog i Springtrap. Mamy tutaj Slendermana. Ja go już tu zabiję, bo on mi da taki efekt, gdzie będą same oczka, więc nie chcę go mieć. Xenomorph Grzegorz Gorgon, to jest ten sam co tamten. To są po prostu całe białe. Gold to już widzieliśmy. Tylko że jak się go zabije, to tak wygląda. Teraz jest taki Rake. Każdy w sumie wie, co to jest dokładnie Rake. No może większość nie zna. No to jest taka postać po prostu. Whiteface nic nie robi, jedynie nas pogląda i no da nam efekt. Michael Davis to jest taki, można powiedzieć, taki SCP, co po prostu nas zobaczy, to zasuwa nieskończonością. To jest Smile Dog, zadaje on mega dużo i jest on wkurzony, nie możemy go oswoić. Ma rzadkie soundtracki, jednak ja wam nie będę pokazywać, bo nie wiem, gdzie to dokładnie jest. Springtrap to jest ostatni. Springtrap mi się mega podoba. Fajnie, że jest tutaj w FNAFa. Ma nawet soundtrack. A rzadko go spotkać. I teraz wchodzimy do Crucifix, Heart i Paranoid. Pierwszy to jest Crucifix. <laughs> Teraz ja to trochę ściszę, bo kolejna rzecz to jest mega, mega głośna.
Dobra, w sumie o tym nic nie ma. I tu mamy takiego pieska. No, nic nie możemy robić, gdy nie możemy wejść do ekwipunku. No i tutaj mamy brzydkie słowo. Jak się zamienimy, to on się zmienia skinia. To jest skina, to jest taki sam jak Smile Dog w sumie. Ten sam. No to jest nawet spoko ten dźwięk. Najpierw zobaczymy od Starved Stalker. Jest on taki, no w sumie można powiedzieć. Ja go już wiem, jak on działa, bo go testowałem z moimi kolegami. Następny to jest... Poczekam, aż to się skończy. Dobra, lepsze to jest to. Nie ma żadnych soundtracków. Jest on... Ma bardzo dużo HP. Umie się czołgać. Tylko, stary, mi tu zgiń, bo ja nie chcę, żebyś tu był. Dobra, jest tu Sackman. Mega mi się on mega podoba. Tylko że ma, no trochę go ciężko też zabić, ale no, łatwo w sumie go zabić <laughs> z siekiery. Crashen. To jest to samo co jak to. Tylko że inaczej to wygląda. No, Demonic Watcher. Działa to tak, że jak się na niego spojrzymy, to on nas od razu atakuje. Jak się na niego spojrzymy, to się nie rusza. Jak się na niego spojrzymy, to się nie rusza. Jak się odwrócimy albo nie będziemy na niego celowniku, to po prostu się rusza i się zbliża do nas. No albo że jak będziemy bliżej, to wtedy nas zaatakuje. Bardzo fajny też ma dźwięk, ale nie będę przemieniać, bo to w sumie jest też kupę rzeczy. To jest Goatman. To jest to samo co wcześniej. Tak samo działa, tylko wcześniej to działało, bo to jest teraz nowy update. No i teraz update to jest takie coś. W ostatnim update'cie to mu się ta głowa kręciła i po prostu jak się na niego spojrzeliśmy, to się nie ruszał. <sighs> No i teraz mamy tu Yeti. Yeti, no nie wygląda tak jak Yeti, tylko wygląda jak po prostu horror jakiś. Ma jakieś shurikeny z tyłu. Bardzo głośne. Dobra. Mamy tutaj Cave Dweller, Skin Stalker, Kcylop. Tego nie testujemy, bo to są te, co tam płakał. SCP, oj sorry. SCP, kolejne. Dracoflora. Że tu mamy oryginalną wersję. Tu mamy coś takiego, więc no, jest co sprawdzać. To.
Time set day. Co jest? Ja go zrespiłem?